Młody chiński wilczek wjeżdża do Polski. Sprawdziliśmy nowości od marki XPeng. Choć w przypadku modelu P7 ciężko mówić o nowości, bo to auto ma już 6 lat, a w Chinach zaprezentowano już jego odświeżoną wersję. Z zalet z pewnością można wymienić jego zasięg, który według WLTP ma sięgać nawet 570 km. Całość pozuje na elegancką i zrywną limuzynę, choć nie aż tak drapieżną i wygodną, przynajmniej dla wysokich osób w drugim rzędzie. Dużo lepiej pod tym kątem wypadają SUV-y G6 i G9. Oba cechuje świetnie wykończone wnętrze w cenie podstawowej, a panoramiczne dachy tylko dodają poczucia przestrzeni. Zasięgi też blisko 570 km, a w G9 znajdziemy dodatkowo potężny, aż 660-litrowy bagażnik i specjalny ekran dla pasażera. Pozwoli on na włączenie filmu, którego kierowca nie będzie widzieć. Wady? Wszystkie auta są elektryczne, a stacjonarnie można je kupić tylko w Warszawie. Trochę jakby XPeng nie wierzył w swój sukces. A wy w niego wierzycie? Ceny minimalne? Od 204 tysięcy za G6 do 253 tysięcy za G9.